Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie dzisiaj. Nowy dzień, nowy nocnik do zdrapania. Dzisiaj atakujemy e, Cash Royal, czyli no, po prostu mamy nasze liczby, mamy nasze logo do znajdzienia, te logo, e, tutaj e, moneta razy jeden, tutaj diamenty będą razy dwa, jak zobaczymy. I zaczynamy od razu na pierwszą zdrapkę. Zdrapka numer jeden. Mamy dzisiaj dwadzieścia pięć zdrapek razem z nami. Ok, zaczynamy od razu na wygranej liczby. Tutaj czterdzieści sześć, dwadzieścia jeden, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery i dwanaście. Ok. O, <laughs> sorry, sorry, ale pierwszy raz drapię tą drapkę, nie widziałem, gdzie są liczby, a gdzie są wygrane sumy. E, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt siedem, tak, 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 nie, tutaj nic. Tutaj nic, tutaj nic. Pod spodem mamy czterdzieści, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery i trzydzieści cztery. Op, przyniosę was trochę bliżej, żebyście ładnie widzieli wszystko. E, ok, czyli tutaj nic. O, muszę wyżej. A nie, no tak, tutaj pod spodem. Ok, tutaj mamy trzydzieści siedem, nie, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści trzy, tak, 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 nie i nie, ok. E, pod spodem czterdzieści dwa, dziewiętnaście, pięćdziesiąt jeden, trzynaście i szesnaście, tak, ok. E, I na końcówce, co my tutaj mamy? Czy to już było ostatnie? Tak. Okej, okej, okej. Pierwsza zdrapka przegrana. Sorry, że tak trochę nieładnie ją zdrapałem, ale to była pierwsza i nie ostatnia. Eee, trochę lepiej to zrobię teraz, bo wiem, gdzie są, gdzie są cyferki. Okej, druga. dwadzieścia jeden, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści trzy. Wyżej, wyżej, wyżej. Ok, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, czternaście i pięćdziesiąt trzy. Eee, tutaj ok, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, dwanaście, trzydzieści osiem i pięćdziesiąt siedem. Nic nie widzę raczej. Eee, pod spodem trzydzieści siedem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem i siedemnaście. Mam nadzieję, moi drodzy, że wasz tydzień spaduje wam <laughs> dosyć dobrze, mija wam się wam dosyć dobrze, właśnie to chciałem bardziej powiedzieć. Sorry za ten mój akcent, ale już, już, już go znacie, wam powiem. Eee, trudno trochę się drapie ta zdrapka. Wiedziałem, że tak będzie. Ma dużo R, R, nie wiem, czy tak się mówi po polsku, ale reliefu. E, czterdzieści osiem, trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście, trzydzieści pięć, nie, okej. I to było ostatnie pole, tak? To ostatnie pole jest bardzo źle zrobione, tutaj <laughs> wam powiem, bo wygląda na to, że coś będzie się pod spodem, a nic nie mam. A nic nie mam. Trzecia zdrapka, moi drodzy.
dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwanaście, dwadzieścia trzy i dwadzieścia dziewięć. Ok, zaczynamy. Od pięćdziesiąt osiem, jedenaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa i siedemnaście na końcu chyba. Tak jest, siedemnaście. Yy, czyli sorry, czyli, czyli nie, nic na nas. Później pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia siedem, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt pięć. Ok, nic, nic, nic. trzydzieści trzy, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści dwa, czterdzieści siedem i dwadzieścia osiem. Ok, czyli ostatnie pole gdzieś tutaj jest, tak? Ok, te trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści trzy i na końcu pięćdziesiąt dwa, którego nie widzę. Którego nie widzę, moi drodzy. Odstawiam ją, na razie się nic nie wygraliśmy. Kurde, ale mi się pobrudziło tutaj. Ach, ach, ach. Próbuję coś wziąć, żeby mi się łagodnie drapało, ale trudno znaleźć ten materiał dobry. dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt pięć i dziewiętnaście. Ok, zaczynamy od trzynaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem i szesnaście. Ok, pierwsze pole tutaj nic. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści pięć, nie, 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 nic. Ok. Tutaj e, raczej nic nie widzę też, nie. I na końcu czterdzieści cztery, czternaście, dwadzieścia jeden, czterdzieści cztery, trzydzieści dziewięć i dwadzieścia dwa. Chyba, chyba nic, chyba nic nie mamy tutaj na tej zdrapce też, moi drodzy. Odstawiam ją, wkładam następną. Mamy, mamy do drapania dwadzieścia pięć zdrapek, jak wam mówiłem już, ale na razie to jest chyba piąta już i nic jeszcze nie zauważyłem takiego, co by nam wpadło do gęby. pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści cztery, siedemnaście i pięćdziesiąt dwa na wygrane liczby. Nasze liczby dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści pięć, trzynaście i czterdzieści jeden. Nic na nas, pod spodem czterdzieści osiem, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści dziewięć, jedenaście. Nie, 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 nic nie mamy. trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, czterdzieści siedem i trzydzieści dwa.
E, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, czterdzieści dwa, siedemnastka. Jest siedemnastka, mamy siedemnastkę. I dwadzieścia jeden. Okej, to chyba już nic nie było pod spodem, nie. Bardzo źle zrobiona ta zdrapka, wam powiem. Może i fajnie, dobra, dobra, dobra. Siedemnastka tutaj, pyk. No i tak, dziesięć złotych, pyk, pyk. dziesięć złotych za tą zdrapkę, moi drodzy. Już się zaczyna, ale jeszcze nie jest to tak dokładnie fajnie. Mam powiedzieć, dziesięć złotych to, to dziesięć złotych. Małego lodzika można sobie iść kupić, ale nie mówimy nie. Ok, ta zdrapka siedemnaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt siedem i trzydzieści dziewięć. trzydzieści sześć, zaczynamy, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, czterdzieści osiem i tutaj czterdzieści jeden, co nie będziemy mieć, czyli spadamy na dół, spadamy na dół, czterdzieści dwa, siedemnaście, mamy siedemnaście, kurde, dwa razy siedemnaście, ale zdrapałem wam wynik. To będzie dwadzieścia złotych, sorry, ale już widać wynik. Eee, tutaj trzydzieści cztery, trzydzieści siedem, ostatnie tutaj pięćdziesiąt cztery. Eee, tutaj mamy dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści siedem i dwadzieścia trzy, co chyba nic nie mamy, nie będziemy mieć nic. Eee, dwadzieścia siedem, osiemnaście, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden i czterdzieści dziewięć. Ok, czyli dwadzieścia złotych za tą zdrapkę, moi drodzy. Już trochę lepiej niż dziesięć. Odkładam ją z tej strony. Pyk, ja wam wkładam. Op, ostat-, eee, następną zdrapkę, po prostu to się powiedzieć, pomyliły mi się słowa jak bardzo często. czterdzieści jeden, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści dwa i czterdzieści dziewięć. I czterdzieści dziewięć. Zaczynamy od czego? Od czterdzieści siedem, co nie mamy. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt dziewięć i dwadzieścia siedem. Ok, tutaj też nic, nic nie mamy na razie. E, siedemnastka, kurde, dwieście złotych bym, e, lepiej wziął niż dwadzieścia. <laughs> szesnaście, dwanaście, czterdzieści sześć i tutaj się chowa dwadzieścia cztery, co nie mamy. I pod spodem trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, tak, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści osiem i czterdzieści dwa. Nie, czterdzieści jeden mamy, ale nie czterdzieści dwa. Coś jeszcze zostało? Tak. Jeszcze, o, mamy czterdzieści dziewięć. Mamy czterdzieści dziewięć, super, moi drodzy. Super, czterdzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści osiem i czterdzieści pięć. Widać, że to było dziesięć złotych. Sorki, ale Ale nie wiem, gdzie są wyniki w tej zdrapce. Ok, czterdzieści dziewięć. Trzy zdrapki, trzy wyniki. Super. dziesięć złotych za tą zdrapkę wkładam wam następną. Kurde, jeszcze nie mieliśmy ani jednego logo. Ani tego razy jeden, ani tego razy dwa. Mam nadzieję, że zaraz będą. Czuję je, czuję je. Mogę je wyczuć. trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć i pięćdziesiąt jeden. Yy, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, trzydzieści pięć, jedenaście i dwadzieścia siedem. Co nie mamy? Co nie mamy? Yy, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści dwa. Mamy tutaj trzydzieści dwa, super. Pyk, pyk. pięćdziesiąt siedem, trzydzieści cztery i dwadzieścia cztery. Ok, tutaj nic. E, później mamy dwadzieścia trzy, dwanaście, czterdzieści dwa, czternaście i czterdzieści dziewięć. Co nie będziemy mieć? Nie. I ostatnie pole pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści trzy i dwadzieścia osiem. Eee, chowa się pięćdziesiąt złotych, moi drodzy, super, uhu. Fajnie, fajnie, pięćdziesiąt zyla to już jest trochę lepiej niż dwadzieścia, dziesięć, trzydzieści, trzydzieści, no, bo to jest pięćdziesiąt po prostu. Okej, okej, teraz można zacząć gadać sobie. Nie, pięćdziesiąt złotych to fajnie, fajnie, fajnie. Zestaw kosztuje, to zdrapka kosztuje dziesięć złotych, to już pięćdziesiąt to, to razy pięć to można zacząć gadać. czterdzieści osiem, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści siedem, trzydzieści siedem i czternaście. Ale cały czas naszych logo nie było widać, czyli ja pytam się o nasze ulubione logo. Razy dwa by było jeszcze lepiej. Ale no, okej. Przynajmniej tutaj na pierwszym polu nic nie widzę. dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt siedem i osiemnaście, okej. Mylą mi się te pole tutaj czterdzieści dwa, trzydzieści pięć, nie, nadal. czterdzieści pięć, szesnaście i jedenaście. Tutaj widziałem dwadzieścia jeden, już złapałem. dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia osiem, tak? I na końcu trzydzieści trzy. Co nie będziemy mieć. Ta jest przegrana. Ta jest przegrana. Chciałbym powiedzieć, no, chociaż jedna przegrana, bo mieliśmy cztery z razu wygranych. Mam nadzieję, że nie przestanie już się. czterdzieści cztery, dwadzieścia siedem, trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć i czterdzieści trzy na wygrane liczby. Let's go. Zaczynamy od dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć i pięćdziesiąt osiem. Pierwsze pole nic. Później trzydzieści cztery, czterdzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt pięć i pięćdziesiąt dwa. Nic, nic, nic. dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy i trzynastka, co nie mamy? Nie mamy naszej trzynastki. dwadzieścia jeden, czterdzieści jeden, dziewiętnaście, osiemnaście i pięćdziesiąt siedem. Ale naprawdę źle to zrobili, bo widzicie, normalnie by wyglądało, żebyśmy musieli tutaj jeszcze zdrapać, ale zdrapię na was, bo ta jest przegrana. Nic tutaj nie ma i ja, na mnie to bardzo dziwne. Bardzo źle zrobio-, zrobione, wam powiem, ale, pff, ale no, każdy próbuje wydrukować zdrapki jak są, to cóż, cóż z tym. My, mnie tylko interesuje kasa i żeby jakaś zdrapka miała fucking jackpot, ok? trzydzieści cztery, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści jeden i trzydzieści jeden. czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem, jedenastka, dwadzieścia osiem i dwadzieścia sześć. Pierwsze pole tutaj nic nie ma. Później mamy pięćdziesiąt osiem, trzydzieści dwa, czterdzieści trzy, trzydzieści sześć i trzynastka. Nic nie widzę. E, pięćdziesiąt sześć, e, szesnastka, czterdzieści pięć, dwadzieścia dziewięć i dwanaście. Nic. E, I na końcu dziewiętnaście, siedemnaście, czterdzieści dwa, e, trzydzieści pięć i pięćdziesiąt dwa. Ok, ta też jest przegrana. Moi drodzy, mam nadzieję, że nie zacznie się tylko przegrane, e, zdrapki, bo wkurzę się, bo się wkurzę po prostu, bo mieliśmy super początek i teraz, żeby się po prostu nie przestało. dwadzieścia trzy, osiemnaście, trzydzieści dwa, dwanaście i trzydzieści sześć, wygrane liczby. I zaczynamy od czterdzieści trzy, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści jeden i trzydzieści pięć. Co nie mamy? E, później mamy dwadzieścia osiem, e, trzydzieści siedem, czterdzieści dziewięć, szesnaście i czterdzieści cztery. I cóż, nawet dziwne, że naszych logo jeszcze nie widzieliśmy. No nie, no, w każdej sesji mam jakieś logo, co wypadują, a, a tutaj nic, nic, nic. No oprócz cyferki to już jest okej, ale... Ale no, rozumiecie. Rozumiecie ambians. Wpadnij mi coś do ręki, trzydzieści dwa, dziewiętnaście. A widzicie, mamy jakieś logo tutaj. Super, super, super.
Tak, i dwadzieścia cztery na końcu. Dobra, patrzymy, co się chowa tutaj. Dyszka. dziesięć złotych za tą zdrapkę, moi drodzy. Nie mówimy nie. Lepiej niż nic. Ale wkładam następną. pięćdziesiąt osiem, trzydzieści cztery, czterdzieści cztery, czterdzieści osiem i czterdzieści trzy. Ok, zaczynamy od pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy i tutaj czterdzieści pięć, co nie będziemy mieć. Czyli lecimy dalej. trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, czterdzieści siedem, dwadzieścia jeden i na końcu dwadzieścia dwa. Pod spodem mamy dziewiętnastkę, czterdzieści dziewięć, trzydzieści trzy, trzydzieści osiem i tutaj trzydzieści dwa, jak widzicie. I na końcu mamy trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, szesnaście i trzydzieści ile? trzydzieści dziewięć, tak? Tak, tak, tak. Ta jest przegrana, moi drodzy, ta jest przegrana. Wkładam wam następną. Może jeszcze dziesięć zdrapek nam zostało, czyli jeszcze dosyć sporo. To mamy jeszcze szans na jackpota. czterdzieści osiem, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści dziewięć, czterdzieści dwa, jak dobrze widzę. I trzydzieści siedem na wygrane liczby tutaj. Zaczynamy, zaczynamy od dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt dwa, dziewiętnaście, pięćdziesiąt sześć i tutaj trzynaście. Ok, pierwsze pole przegrane. Później mamy trzydzieści dwa, nie, myślałem, to czterdzieści dwa, co mamy? E, trzydzieści sześć, czterdzieści jeden, e, trzydzieści cztery, tak. No i tutaj pięćdziesiąt cztery. Co nie będziemy mieć? O, sorki, tak. Lecimy dalej. czternaście, trzydzieści pięć, osiemnaście, czterdzieści trzy, nie. I pięćdziesiąt dziewięć też nie. I ostatnie pole tutaj dwanaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy i pięćdziesiąt trzy. Ta też przegrana zdrapka, moi drodzy. Chyba to zdejmę po prostu, bo już mnie to wkurza trochę, sorry. I włożę tutaj. Będzie chyba bardzo lepiej. Na tej zdrapce trzydzieści trzy, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa i trzydzieści dziewięć na wygrane liczby, ale co z naszymi? Nasze się pokazują już dwanaście. Co nie mamy? czterdzieści sześć, czterdzieści cztery, dwadzieścia sześć i czternaście.
Nic, nic, nic na nas tutaj nie ma. E, dalej mamy trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, szesnaście i pięćdziesiąt cztery. E, co nie będziemy mieć? Co nie będziemy mieć? Później mamy czterdzieści trzy, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt trzy, e, siedemnaście i dwadzieścia siedem. I na ostatnim polu, na ostatnim polu mamy pięćdziesiąt sześć, czterdzieści jeden, e, trzydzieści siedem, trzydzieści sześć i, i, i trzydzieści osiem, I guess. I guess good. Jest przegrana zdrapka. Wkładam wam następną zdrapkę tutaj. Gdzie są te liczby, się chowają mi? jedenaście, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem i dziewiętnaście. E, dwadzieścia osiem, dwanaście, e, trzynaście, tak, osiemnaście i czterdzieści dwa. Nic na nas nie ma. E, później czterdzieści osiem, trzydzieści dwa, e, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt cztery i trzydzieści pięć, czyli chyba nic, chyba nic, no na pewno nic, no na pewno, przecież widzicie. I tutaj trzydzieści trzy, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt trzy, czternaście i pięćdziesiąt jeden. Super się zaco-, zaczęło. A jak się, kurde, to kończy? Tutaj już nic nie ma. Chyba siedemnaście, trzydzieści cztery, czterdzieści sześć i trzydzieści siedem. Znowu przegrana zdrapka, moi drodzy. Wkładam wam następną. Mam nadzieję, że coś nam się ładnego pokaże. Ładnego, łagodnego. Co tam chcecie, ale hajs, pieniądze i jackpot. O, to będzie moja ksywka. Hajs, pieniądze i jackpot chyba. Uwielbiam, uwielbiam. Ok, tutaj zaczynamy. dwadzieścia trzy, trzynaście, nic, szesnaście, pięćdziesiąt pięć i czterdzieści siedem. Ok, czyli nic na nas. Pod spodem trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści trzy, tak. I dwadzieścia dwa. Cały czas nic. pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia sześć, trzydzieści osiem, dwadzieścia jeden i trzydzieści dwa. trzydzieści pięć, czterdzieści dwa, dwadzieścia osiem, dwanaście i pięćdziesiąt dwa. Co nie będziemy mieć chyba? Nie, nie, nic nie mamy. Próbuję nic nie zapominać. Nie, jak zapomnę, wybaczcie mi, ale od tych cyferek już mi się głowa trochę kręci. I nic specjalnego nie widzę na razie. Ok, wygrane liczby dwanaście, trzydzieści sześć, trzydzieści dwa, trzydzieści osiem i pięćdziesiąt siedem. Ok, mamy monetę. Mamy monetę, moi drodzy, tutaj, jak widzicie. Dobrze. Ok, moneta to jest razy jeden.
Eee, lecimy dalej. Zobaczymy na końcu, czy coś się chowa specjalnego pod tą monetą. Eee, tutaj tak, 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 nie, nie, nie. czterdzieści osiem i czterdzieści dwa, ok. Eee, siedemnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery, czternaście i trzydzieści pięć. I tutaj na ostatnim się chowa czterdzieści pięć, czterdzieści trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia jeden na końcu. Dobra. Nic nie mamy oprócz naszej monety. Patrzymy, co się chowa pod monetą. dziesięć złotych. dziesięć złotych za tą zdrapkę, moi drodzy. Nie mówimy nie, jak wam mówię zawsze. Spadamy dalej na następną. Ile nam jeszcze zostało, już wam mówię. E, tak, tak, tak. Jeszcze siedem razem z tą. siedem zdrapek razy z tą. Jeszcze nie koniec, jeszcze nie koniec. trzydzieści osiem, trzydzieści cztery, siedemnaście, czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt pięć. Zaczynamy od pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć, jedenaście. Później trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, czterdzieści osiem, trzydzieści jeden i trzydzieści pięć. Pod spodem mamy trzydzieści trzy, czterdzieści pięć, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć i osiemnaście. I ostatnie pole pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia jeden, czterdzieści trzy i trzydzieści siedem. Z tego co widzę, ta, moi drodzy, jest przegrana. Ale jak jest jedna przegrana, to znaczy, że na pewno gdzieś jest jedna wygrana. Zaczynamy tutaj czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt dwa, trzynaście, czterdzieści cztery i trzydzieści sześć. Pierwsze pole przegrane, później pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście i trzydzieści jeden. Pod spodem czterdzieści trzy, trzydzieści osiem, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt osiem i trzydzieści cztery. pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć i dwadzieścia dwa. Co nie będziemy mieć? Nie, nie, nie będziemy jej mieć. Spadamy na następną zdrapkę. Ok, wygrane liczby dziewiętnaście, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy i trzydzieści siedem. I my zaczynamy od dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści osiem i pięćdziesiąt trzy. Pod spodem czternaście, trzynaście, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt siedem i dwanaście. Tutaj się chowa czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, dwadzieścia siedem, osiemnaście, jedenaście. Też nic na nas. I po prostu tutaj zerkniemy razem, pyk, pyk, pyk. Nic nie widzę. Chyba wy też. I jak co zauważyliście, co ja nie zauważyłem, to po prostu mówcie mi na stronie komentów.
trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści pięć i trzydzieści trzy. No tak, wszystko zdrapałem, tylko nie dobre rzeczy. Tutaj nic. Czy coś tutaj jest? Chyba nie. Chyba nie. Tutaj trzydzieści pięć, nie? Jak dobrze nie zauważyliście. czterdzieści dziewięć, trzydzieści sześć, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa i czterdzieści trzy. Nope, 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 nope. I na końcu e, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście tutaj, tak. czternaście, trzydzieści jeden i pięćdziesiąt pięć. Co nie mamy. Trzy zdrapki jeszcze, moi drodzy. Trzy last. E, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści trzy i dwanaście. dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt dziewięć. Pod spodem dwadzieścia cztery, czterdzieści jeden, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści cztery. Pod spodem czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, no, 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 nie. Nie, nie, nie. I ostatnia linia. czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia siedem. Na moje oczy przegrana zdrapka. Zaczynamy przedostatnią. Wygrane liczby czterdzieści dwa, dwadzieścia osiem, czterdzieści sześć, dwadzieścia siedem i trzynaście. Czyli zaczynamy od pięćdziesiąt cztery, dziewiętnaście, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści jeden i dwadzieścia sześć. I pod spodem dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dwa, czternaście, trzydzieści osiem i trzydzieści cztery. Co nie mamy? Tutaj dwadzieścia trzy, czterdzieści siedem, dwanaście, trzydzieści sześć i tutaj czterdzieści jeden. Co nie mamy? czterdzieści dwa, ale nie czterdzieści jeden. Okropne są do zdrapania te zdrapki, wam powiem. Okej, to też jest przegrana, moi drodzy. Możemy oficjalnie zdrapać naszą ostatnią. I tutaj dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt cztery, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa i szesnaście. Dobra, dajcie mi coś na ostatnią przynajmniej. pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć, dziewiętnaście i pięćdziesiąt siedem. Na razie nic.
Później czterdzieści dwa, jedenaście, czterdzieści sześć, czterdzieści pięć i dwadzieścia trzy. Jak widzicie, cały czas nic. trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści siedem, trzydzieści siedem, e, czterdzieści dziewięć, kurde, myślałem, że nie. Ale nie, myślałem, ale nie. dwadzieścia sześć, czterdzieści trzy, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt jeden i czterdzieści cztery. Dobra. Końcówka była gorsza niż początek. Na początku dużo wygranuków, ale cóż z tym. Notnik jest skończony, cały zestaw jest drapany. Ja wam mówię do jutra. Lajkujcie, komentujcie wideo. Mam nadzieję, że wam się podobało. I do jutra. Bye bye wszyscy.